Siemaneczko widzowie, dzisiaj znowu robię live'ika. Jak na razie niestety tylko z kopania, bo nikt jeszcze nie gra o tej godzinie, ale specjalnie dla was robię live'a. Może ktoś sobie pograć nawet w łóżeczku, jeżeli chce. Jeszcze tylko ogarnę sobie tutaj kilka rzeczy. To sobie włączę czat. Dobrze, dobrze. To działa, to sobie wyciszę. Teraz ty. Muszę tylko coś zrobić. Czemu? To będzie tak. No trzeba stoić tak. Dobra. Ogólnie na razie muszę kopać, nikogo nie ma. Gadam z kolegą na disk... A, wyszedł już, czyli chyba dostał jakiegoś buga czy coś mu wywaliło. No trudno. No to live z kopania. I P macie w opisie. W sumie. Jak chcecie, to wbijajcie. Mega fajny serwer. O! Już mam osiemset tysięcy. Mogę sobie spokojnie pokopać, bo jeszcze nikogo nie ma na serwerze. Trzeba zrobić to, że wypada to do, od, od razu do E Q. Tylko to nie ja się tym zajmuję, tylko drugi właściciel, który jest bardziej technikiem.
Technikiem helperem w sumie. Mam najlepszy kilo na serwerze w ogóle. Tak, mam najlepszy kilo na serwerze. Ma fortunę trzynaście. I leci strasznie dużo pieniędzy. A tu czemu taka cię? Takie coś? Mogę to niszczyć? Wow, wow, wow! Jak on zrobił te regiony? Że ja to mogę niszczyć. Może wyjdę, wejdę. Sprawdźmy teraz. Mogę dalej niszczyć? Dalej mogę niszczyć. Co on zrobił? Co on zrobił z tymi regionami tutaj? Tu mogę niszczyć bloki. Bo tu też mogę niszczyć bloki? Trzeba to będzie zrobić, bo ludzie będą niszczyć mapę. Napisałem już technikowi, że zwalił generatory przy generatorach. Że, że zwalił regiony przy... O, no to nie mogę. Ale tam jest zepsute. I tu mogę niszczyć. I to trzeba naprawić. Jak najszybciej. Zobaczmy na rynku. Jakie są rzeczy? Co można by było kupić? Hmm. Tutaj za trzy miliony jest dużo odłamków i ogólnie u nas jest ukośnik szaman, gdzie można sobie kupować perki. Mm. Perk drop mógłbym sobie kupić. Tylko nie mam tyle odłamków. Musiałbym je kupić. Tylko musiałbym zbrać dużo pieniędzy. Puszczę sobie... Nie wiem, widzowie, chcecie tego live'a? Bo nikogo w sumie nie ma na live'ie. Bo po prostu skończę live'a. Dobra, sorki widzowie, na live. Kończymy live'a. Widzimy się po południu.